Moje zjawienie się tutaj było chyba błędem, stwierdził Michael. Sprawiał wrażenie rozdrażnionego. Jazda zajęła mu 1,5 godziny i przecież poświęcił na to cały wieczór, który chętnie spędziłby w spokoju przed telewizorem. Wreszcie bez marudzenia dzieci i zrzędzenia żony, że stale skacze po kanałach. Ale te plany zniszczyło nagłe poczucie winy. Słowa i głos matki słyszane w telefonie brzmiały jakoś dziwnie. Jak dawno ją odwiedził. Przypomniał sobie, że w styczniu z okazji jej urodzin, nawet w czasie świąt Wielkanocy była sama. Nagle stanął mu przed oczami jej pusty dom i spędzane w nim samotne weekendy matki i poczuł się podle. Sam sobie wydał się egoistą bez serca i wyobraził sobie, jak bardzo ona będzie się cieszyć, kiedy nagle zjawi się u niej. Może wypiją razem wino, porozmawiają, a rankiem posiedzą dłużej przy obfitym śniadaniu. Pójdą na spacer nad morze, później gdzieś na obiad do pubu, zanim ona wróci do swojego mieszkania w Hull, a on do Sheffield. Taka wizyta dodaje otuchy na dłuższy czas, a on będzie mógł zacząć nowy tydzień z miłym przeświadczeniem, że jego matka jest teraz znów dzięki niemu szczęśliwa. A tymczasem napędził jej strachu, zamiast radości były płacz, dygotanie i niewiele brakowało, a wpadłaby w histerię. Tyle stresu za to wszystko, co zrobił. Popchnął ją zdecydowanym ruchem do pokoju, zapalił światło, wyjął dwie szklanki i karafkę sherry z kredensu. Wypijmy po łyku, mam. Jesteś blada jak kreda. Mój Boże, powinienem był zadzwonić i cię uprzedzić. To na pewno byłoby rozsądniejsze. Ciągle jeszcze drżała, ale jakoś zdołała podnieść szklankę do ust i wypić łyk. Nie, nie, to cudowna niespodzianka, Michael. Tak się cieszę, że jesteś, że tylko z mojego powodu zdecydowałeś się jechać taki kawał drogi. Tak daleko to znowu nie jest, a ja i tak nie miałem nic innego do roboty. Mam nadzieję, że nie czułeś się zobowiązany, żeby tu przyjechać, spytała z lękiem. Nie, nie, skłamał Michael, po czym jednym haustem wypił sherry. Alkohol sprawił, że jego napięcie ustąpiło. Znikło też uczucie irytacji. Dobrze, że tu przyjechał. Matka wyglądała rzeczywiście źle. Bardzo zeszczuplała od stycznia, dostrzegł to mimo długiej nocnej koszuli, którą miała na sobie, jak i to, że jakoś nagle bardzo się postarzała. Miał nadzieję, że przyczyną nie była żałoba po Richardzie Linvillu. Rozejrzał się dookoła. Widzę, że się dosłownie zabarykadowałaś. Coś jeszcze się stało? Jakieś tajemnicze błyski na horyzoncie? Cień w ogrodzie? Roześmiał się, ale matka była poważna. Wiesz, Michael, po śmierci... Kurwa.
Po śmierci Richarda, przerwał jej. Ja właściwie nie chcę już rozmawiać na temat Linville'a. Nie miej mi tego za złe. Niczego dobrego nie zaznałaś od niego za jego życia. A teraz, kiedy on nie żyje, też, zdaje się, nie jest ci lepiej. Powiedziałem ci, został zamordowany przez jakiegoś byłego więźnia i to wszystko nie ma w ogóle nic wspólnego z tobą. Milczała. Michael znów nalał jej sobie sherry. Masz, wypij to i pójdziemy spać. Teraz ja tu jestem i będę cię chronił. A jutro spędzimy piękny i miły dzień, dobrze? Uśmiechnęła się wreszcie, pierwszy raz od chwili przyjazdu syna. Mimo że przerwał jej dość szorstko, kiedy zaczęła mówić o Richardzie, to poczuła otuchę z powodu jego bliskości i spokoju. Michael wprawdzie nie wiedział o wszystkim, całą historię znał tylko częściowo, ale mimo to miał chyba rację. Ona sama dała się ponieść wyobraźni. Widziała duchy, wymyślała jakieś dziwaczne historie i doprowadzała do szału nie tylko siebie, ale i swoje otoczenie. Cieszę się na jutrzejszy dzień, powiedziała. Jezu, jakie błędy, mein Gott!